Siema, witam wszystkich ponownie w przygodach z Nathanem Drake'em i tutaj mamy pościg za nami oczywiście, my musimy uciec z tej paki, kieruje nasza koleżanka, więc wychodząc z menu od razu ten pościg się rozpocznie i uwaga. Okej, tym guzikiem się strzela, a tym się strzela o w ten sposób. A czy ja muszę strzelać?
Jadą tu!
O kurde, fajnie. Haha, dobrze. Teraz, o, ten, tak też mogę ich rozwalić. Dobry pojazd zgarnęła. O kurde, jak śmiga. Padł. Kto następny? Padł. Oj, spudłowałem. Ale się rozpadają łatwo. Satysfakcjonujące. Unik zrobił. A, padł. Następny jedzie. O kurde, kilku teraz. No podjedź trochę. A, z boku teraz mam atakować. Dobra. Następny. Ale łatwo naprawdę. Dawaj tego jeszcze, weź tak boczkiem, o. Kurde, ale uniki robią. Odciąć ich. Ale jest tych typów, naprawdę. Kurde. Wow, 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 rozpadł się. No padnij. Podjeżdża, ciekawe czy to można przegrać.
Nie, nie, nie!
Cholera!
Ale amunicji to ma.
Mówiłem, uważaj na klif!
Wszystko w porządku?
Gdzie ona jedzie teraz?
Po prostu jedź!
Uważaj!
Kurcz. Dobra, aj, dobra.
Są tuż za nami!
Och, ten granatnik dobry. Ale się już tak szaro zrobiło, więc chyba mogą mi krzywdę zrobić. O, no właśnie. Weź się podlecz, chłopie. O kurde, zabili mnie!
Nie!
I gdzie mnie cofnie?
Są tuż za nami!
Tutaj, dobrze.
O kurde, jest ich. Jak mrówków. Dobra. Mrówki rozwalone. Ale znowu się szaro robi. Kurde. Już? Podlecz się. Kolorowo. Dobra. Teraz jak przez jakiś tunel jedziemy. Zabawa jest.
Rozwal to!
Już poszło? Chyba poszło.
Widzę!
A oni kurna na śmierć jadą. To nie pomyślą w ogóle. No naprawdę. Prosto pod celownik. No kurde, odwróć się.
Gazu!
Co to miało być? Kolorowo, ale żywe kolory.
Daliśmy radę!
Nie wierzę, że się udało.
Już nic nie celuję.
A co to za jeden?
Dawny wspólnik. Uważaj!
O nie! Trzymaj się!
Gdzie ten dawny wspólnik? I co to miało być? Kierowca. Rajdowca.
Złap mnie za rękę. Dobra, dobra.
Jesteś cała?
Tak, tak. Ej, ale ty
Teraz on będzie kierował.
Ryzyko zawodowe. Spadajmy stąd.
Ojej.
Dalej!
<laughs> Przyszedł.
Jedziesz gdzieś?
Hej, Eddie!
<laughs>
Naprawdę myślałeś, że uciekniesz przed mła?
Ależ nie, ja tylko pokazywałem tej pani wyspę.
Stulpysk! Ty pewnie też dla nich robisz.
Co?
Myślałeś, że mnie wystawisz i wszystko zgarniesz dla siebie, ha?
Pani!
Cholera! To jest psychol!
Eddie, spokojnie, brachu!
Co? Skończyła ci się passa? No i także droga. Już. Dawaj tę mapę.
Czekaj. Dobra, okej, masz mnie na widelcu.
Hej! Ani drgnij.
Spokojnie, Eddie, wyjmuję mapę, jak prosiłeś. Powiedziałem, czekaj.
Robię to.
No dawaj ją!
Zaraz, miałem się nie ruszać. Chyba będziesz musiał tu podejść.
A, tajkanu.
Ta mapa to do końca zmoknie.
Dawaj, dawaj!
O, nową nagrodę mam. O, mamy zatopione miasto, nowy rozdział, ale 6 minut odcinek trwa, więc tak słabo teraz zakończyć. Zobaczmy tą nagrodę. Gdzie ją zobaczyć? Dodatki? Nagrody? Skórki? A mamy Drake w piance. Nie wiem, czy to już sprawdzałem. Ale może się przybierze chłopak wybór broni. Aha, dobra. Galerię? O to chodzi? Dobra, to później najwyżej sobie popatrzymy. Płyniemy. O kurde, kto do niej strzela?
Cholera jasna!
O, czy oni się kiedyś poddadzą?
Spadł. Kto jeszcze? Dobra. Teren czysty. Czy mamy iść do wody? Chyba nie, tamtędy. A coś czuję, że taki skarbek może być, nie? Dobra, sprawdźmy tutaj. Kto chce bombę?
Zastrzelić go!
Spróbujcie, chłopaki. O kurde. Granat. O kurde. Chowaj się tutaj. Nie fikołkuj, no. Kurczę, przecież ci tłumaczę, że za ścianą masz się schować. Chłopie. No znowu ich zabijać. Nie chcę wam krzywdy robić, chłopaki. Ciekawe, czy oni też się tak leczą jak ja. Że jak się trochę odsuną, to życie im się regeneruje.
Mam już ich powoli dosyć.
Dobijemy jednego. Dostał kulkę w łeb. Dobra. Tu coś się świeci.
Może się przydać.
Gdzie oni są, to granata rzucimy. Padł? Może jakieś odznaczenia bym porobił, co? W głowę pocelować. Widziałem, jakieś odznaczenie jest, żeby 3 osoby naraz zabić. Wybuchem, oczywiście.
Mam jeszcze coś? Nie, tylko pistolet. Gdzie ten granat? Dobra, weź tam zgiń. Ammo, ammo. O, rewolwer. Już? Posprzątane? Pistolecika nie chcę. Co im jeszcze wypadło? Amunicja jakaś? Nie, rewolwer chyba już ma full, więc o. Dobra. Tutaj teraz. Zdążymy przejść? Dawaj, mała.
Popełniłem duży błąd.
<laughs> Co ty powiesz? Powinnam skręcić przed mostem.
<laughs> Bardzo śmieszne.
O, chodź tu, pokażę ci coś.
Wciąż działa?
Aha.
Tak jak twoja mapa.
Obejrzyj. Dobra, widzisz ten budynek w porcie? To właśnie tam rozładowywano wszystkie statki kolonistów. Jeżeli skarb Eldorado trafił na wyspę, to musiał się tam znaleźć.
Momencik, co to było?
Co?
Przewiń.
Okej.
Czekaj, stop.
Aha.
Tutaj. Tym stąd zwiejemy. Chodź.
Jak to zwiejemy? Poddajesz się?
A ty co, nie zauważyłaś, że ich jest więcej?
Ale dobrze nam idzie. Matko,
Elena, błagam, nie chcę mieć cię później na sumieniu, więc chodźmy.
Co za facet?
proszę cię, jak chcesz, to się poddaj, ale nie rób ze mnie wymówki.
Tak, chodzi o mnie, okej? Poddaję się. Idziesz ze mną czy nie?
Czyli co? Po prostu zapomnisz o skarbie i o Drake'u też?
Do diabła, nie warto za to ginąć.
Okej. Dobra. Słuchaj, tak czy siak musimy wrócić do portu. Nie przejmuj się tak. No, jeszcze się pokłócimy. Będzie super.
Czekaj. Tym razem ja prowadzę.
Okej.
Tym razem? A co, mamy tym płynąć? Chyba. Sprawdźmy, czy jakiegoś skarbu tu nie zakopali dla nas. Ale chyba nic nie będzie. No skoro mamy płynąć, To będziemy płynąć, nie? Ale chyba tutaj nie będzie nic do strzelania. Dobra, fajnie, tak. Przytrzymaj X lub R1, żeby przyspieszyć.
Nie rozumiem. Cała kolonia od tak wyparowała?
Przytrzymaj kółko lub... O!
Mamy towarzystwo! Celuj w beczkę!
A jednak można. A ja mogę nią celować teraz. Kurde. Dawaj, bo zginiemy. Chowaj się. Jest już dobrze? Dawaj. O kurde, co ona ma? Ten granatnik chyba.
Co tu się stało?
Miasto jest kompletnie zalane.
Padł, padł. Po co w te beczki ją celować? Ta też ma amunicję nieskończoną ilość.
Musisz nas osłaniać!
Gdzie mamy płynąć? O kurde. No naprawdę, kurde, jakby to ich miasto było. A, już wiadomo, czemu mamy to rozwalać. O, od początku. Ja cię, a może spróbujemy po prostu płynąć i ich nie zabijać?
Skąd oni się biorą?
Gdzie oni są? Płyniemy dalej do przodu. Bez zabijania się. Dobra. Że jakoś super nie prowadzisz, Drake. Kto jeszcze? No solówę.
Oż ty. Kurde no. Odcinek się okaże dłuższy jednak. Jeżeli będę ginął. Trzeba ich szybko wykańczyć. Dobra. Skoro ja prowadzę, to czemu też muszę strzelać? Przynajmniej nie musi przeładowywać. Kto tam strzela już? Tu chyba był typo. No, mówiłem. Kurde. Zaraz znowu zginę. Dawaj, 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 lecz się. Uff, dobra. Mamy to. O kurde. Który to się odważył? O Boże! Ja cię kręcę. Jak dochodzę do momentu, w którym jeszcze nie byłem, to mnie czymś zaskakują. No już mam trudność, bo muszę dwie rzeczy naraz robić. I kierować, i uniki, i strzelać.
Nie, no bez żartów.
W końcu ona zauważyła, że jest typów dużo. Chociaż wiem, gdzie strzelać. Dobra. O, o, o. Lekko oberwał. Padłeś. Co, na drzewie stoi? To porozwalamy. Ktoś tu miał granatnik.
Dobra, weź się odsuń. Podleczymy się, tego z granatnikiem trzeba będzie sprzątnąć. Tylko gdzie on był? O kurde. Padłeś czy nie? Nie ma go. Kto jeszcze? Może już jesteśmy? O, tam. Kto teraz? Te beczki jeszcze trzeba... Gdzie oni są? Proszę mi życia nie odbierać. Nie ma ich, nie ma ich. O, uuu.
Trzymaj się!
O kurde, ale żeś skoczył, chłopie. <laughs> O, nie mogę. Popisowy numer. Do otwarty teren?
Tutaj jest!
Da, teraz musimy znaleźć wejście.
Wiesz, czytałam kiedyś historię o przeklętym skarbie Inków. Nie sądzisz, że ten...
Chyba nie wierzysz w takie bzdury.
Tak tylko mówię. Coś złego się tu wydarzyło. Kolonie nie znikają od tak.
<laughs> Jasne.
Jak to wyjaśnisz?
Tu nie ma wyjścia. Chyba że strzelimy. Kurde, ale gazu tutaj. Nie, najwidoczniej musimy teraz na ląd zejść tutaj. Będzie, tak?
Dzięki.
Gentleman. Okej, mamy rewolwer. Okej, mamy 20 minut, dobra.
Możemy się tam dostać po linie.
Aha, jak Spiderman.
Chodźmy tam.
Zostanę tutaj i popilnuję skutera. Poszukaj przejścia do wieży.
Ale po co? Co za baba? O kurde, dostał.
Wow!
Ładnie odrzuca. Tu nic nie ma, chłopie. O!
Mhm. Muszę się tego pozbyć, zanim oni się pozbędą mnie. No jak nie. Bo... O. Gdzie on jest? Angie? O, 50 zabójstw AK-47. No dobra, teraz możemy się pobawić inną bronią. Ale chyba nie mamy tu żadnej strzelby. Więc pobawimy się tym. O kurde, kto już tam? Dobra. Kto jeszcze? Mam jeszcze kulkę jedną. Amunicja. O, o. Próbuj. Co on strzela w ścianę? Oj.
Jesteś trupem!
Zatrzymać go!
Może się przydać.
O, mamy nową broń, dobra.
Okej. Wow!
Dalej!
Weź tam zgiń od tego granatu. O, dzięki. Dobra, co my tu jeszcze mamy do zebrania? Granacik jakiś. Ja chcę tą wyrzutnię rakiet, gdzie ona jest? Chyba już wsio. O kurde. A do tego amunicji nie mamy. Jakoś tą... O kurde.
Może się przydać.
Uff. Ledwo co. Kurde. Ojejka. Szeki nie lubię. Powinien być inny przycisk pod chowanie się za ścianą, a te fikołki, bo te fikołki to mnie tylko rozdrażniają. O Boże. Dobra, tam też ktoś zginął. Dobra, chwilka dla mnie.
Jakie gleby? Co ty chcesz?
To musiało boleć.
Tu mam jeszcze ten nabój. O, aż zapomniałem o nim. O, by amunicję mi zostawił. Co tu jeszcze powypadało? Już.
O, nowa zabawka.
Uuu, nowa zabawka. Dobra, to też się przyda.
Okej.
Nie tym razem, chłopie. Panie samolocik, co? Aj. Już mi joystick wibruje. Gdzie ja to zostawiłem? Tutaj. Obym sobie pod nogi nie strzelił. Dobra, bo tu jakiś labirynt się zrobił nagle. Ja tego nie chcę. Dobra, idziemy dalej. Dobra droga? Chyba ją. O kurde! Gdzie ty skoczysz, chłopie, ty? Oby mnie tu cofnęło.
Zastrzelić go!
Gdzie mam iść?
Dobra. I co on zrobi? Otworzy tą bramę? To mam do niej teraz iść? Ona przyjdzie do mnie. Dobra, nowy rozdział.
Tutaj!
W stronę wieży. Niech on tu się zatrzyma.
Wszystko gra?
Dobra. Pauza. Dzięki za oglądanie. Myślę, że było spoko. Bardzo dynamicznie. Trochę się podenerwowałem. Chociaż raz. No i lecimy dalej, nie? Płyniemy oczywiście, nie lecimy. Ale trzymajcie się. Do następnego.